Bartosz Walaszek to najlepszy polski twórca animacji dla dorosłych. Jego poczucie humoru bawi każdego, jego twory takie jak Kapitan Bomba czy filmy Skurcza uwielbia każdy. Jestem jego fanem od ponad dekady. Dlatego właśnie tak boli mnie to, co teraz dzieje się z jego twórczością. Od jakiegoś czasu Walaszek tworzy coraz słabsze odcinki Blok Ekipy. I to nie tylko ja to zauważyłem. Od około roku ludzie zauważają, że jego twórczość się pogarsza. Blok Ekipa stała się cieniem samej siebie, w sezonie Egzorcysty sprzed kilku lat były stale powtarzane żarty i teksty, no więc to nie tylko ja. Od jakiegoś czasu Bartosz Walaszek robi w większości no słabsze rzeczy niż kiedyś. Nie wszystkie, bo nowe nuty braci Figofagot i ostatni sezon Egzorcysty były zajebiste, ale przyznajmy to przed sobą, no trzeba jakąś krytykę wyrazić. Problem w tym, że fani Walaszka reagują na jakąkolwiek krytykę jego twórczości, jakąkolwiek, nieważne jak bardzo byłaby uprzejma, z nienawiścią i pogardą. Jeżeli w jakikolwiek sposób skrytykujesz cokolwiek stworzone przez otyłego pana, to zrobią jedną z dwóch rzeczy. Albo nazwą cię Marikiem raz, dwa, trzy, cztery, albo stwierdzą, że nie rozumiesz danej rzeczy. Więc jestem już przygotowany na to, że zapewne po tym filmie zostanę zwyzywany, bo nienawidzę Walaszka, mimo tego, że co powiedziałem na początku, bo każdy, kto chociaż krytykuje Walaszka, to Marik raz, dwa, trzy, cztery i wróg i w ogóle nie dziwię się, że mieszkasz na tym osiedlu. Dlatego powtórzę to jeszcze raz. Ja uważam, no po prostu nieironicznie uważam, że Walaszek to najlepszy polski twórca animacji dla dorosłych i chyba szczerze jeden z najlepszych polskich twórców kontentu w ogóle. I kocham jego twórczość, ale to, że kogoś lubię, nawet bardzo lubię, nie znaczy, że nie mogę go krytykować. Nie jestem pewny, czy jesteście w ogóle gotowi na ten deep dive, spodziewam się, że wielu ludzi znienawidzi ten film i będzie mnie po nim wyzywać, no ale chciałem zrobić taki film już od dłuższego czasu. Bądźmy szczerzy, to tylko internet i tylko kreskówki. Zachowujcie się jak dorośli, co nie? Po pierwsze, powinniśmy obalić ten argument, że Walaszek robi rzeczy celowo źle jako żart i my tego żartu nie rozumiemy, bo otyły pan to geniusz. Doszło to do takiego absurdalnego poziomu, że niektórzy fani Walaszka uznają to, że na sekundę wklejono jako błąd asety animacyjne do Egzorcysty jako żart. Ludzie uznają, że to był zrobiony celowo żart. To jest głupota i dopowiadanie sobie rzeczy, których po prostu nie ma.
Twory Bartosza Walaszka to nie są jakieś głębokie utwory owinięte w 10 warstw ironii, których my nie rozumiemy. Walaszek odpowiadał na tego typu pytanie w wywiadzie i powiedział, że no on dosłownie po prostu robi rzeczy tak, jak robi. I tyle. W tym nie ma żadnej filozofii. Walaszek robi po prostu śmieszne rzeczy dla zabawy, w tym nie ma żadnej wielkiej filozofii, to są po prostu śmieszne kreskówki, które robi, bo to lubi. I nie, Bartosz Walaszek nie robi rzeczy celowo źle. Walaszek przyznał w wywiadach, że on nie robi rzeczy celowo źle. Tylko ludzie sobie dopowiedzieli, że to wszystko jest robione celowo słabo jako żart. Zwłaszcza odkąd pojawił się pewien wkurwiający tekst, o którym powiem niedługo. Kolejny tekst, jaki powinniśmy obalić przed podjęciem ogólnego tematu upadku Blok Ekipy, to Walaszek robi kreskówki sam za darmo, czego oczekujesz, ciesz się z tego, co masz. Po pierwsze, Bartosz Walaszek nie robi tych kreskówek sam. Od jakiegoś czasu ma całą drużynę do animowania i tak dalej. Widać to po tym, że niektóre postaci są w innym stylu i po nawiązaniach, których Walaszek po prostu by nie kojarzył. Takich jak memy z papieżem albo dziewczyny z animacji Wyspa Totalnej Porażki. Walaszek nigdy nie był, powiedzmy, sam. Kiedyś robił wszystko z paroma znajomymi, takimi jak Łukasz Barwold, Piotr Połać, Dr. Yry i tak dalej, a teraz posiada animatorów ze Spinki. I nie, Walaszek nie robi animacji za darmo. To jest jego praca. Zawsze robienie animacji było jego pracą. Kiedyś dla For Fun TV, potem Rebel TV, Polsatu i Showmax, a teraz dla Spinki i Netflixa. Plus umówmy się, to już nie są czasy, kiedy robił proste kreskówki takie jak Piesek Leszek albo ten pierwszy Generał Italia. Teraz Blok Ekipa to produkt, marka. To nie jest bajka dawana za darmo, czego oczekujesz, to ma zarabiać na siebie wyświetleniami i reklamami na odcinku. No, to skoro obaliliśmy już te głupie argumenty, no to poruszmy temat upadku Blok Ekipy. Od samego początku Blok Ekipa stała się główną animacją Walaszka, zastępując Kapitana Bombę, do którego Walaszek prawa sprzedał. Blok Ekipa stała się hitem, nawet śmiem powiedzieć większym niż Bomba w kwestii popularności. I nie, nie mówię tu o samej jakości, żeby nie było, tylko o tym, jak bardzo stała się popularna. Blok Ekipa była swego czasu wszędzie. Myślę, że szczyt popularności Blok Ekipy to lata 2014-2018. Blok Ekipa miała gry, własne pluszaki, nawet był kostium Spacona używany do promocji odżywek Blok Ekipa. I nie będę ukrywał, że Blok Ekipa w tamtym okresie była nieironicznie dobrą kreskówką. Blok Ekipa była dobra, przyznam, że momentami nawet bardzo dobra. Te odcinki do tej pory ogląda się z przyjemnością. Ale potem z Blok Ekipą coś zaczęło się psuć.
Nie jestem w stanie stwierdzić od kiedy szczerze, ale z Blok Ekipą zaczęło robić się słabo. Zniknęły wieloodcinkowe wątki, postaci coraz bardziej się flanderyzowały, a co gorsza zaczęło pojawiać się coraz więcej reklam.
Proszę bardzo, twoje OC za 380 zeta, czyli w kieszeni zostaje ponad 600 na melanż.
Cudotwórca! Jak to zrobiłeś?
Mówiłem, magia.
Jebaniutki czarodziej prawdziwy, widzieliście?
Nie no, tak na serio to miałem taką samą sytuację jak ty. Czekało mnie prawie 1,5 tysiaka wydatku na ubezpieczenie. No, nie mogłem przeboleć. Znajomy podesłał mi linka, żebym sobie sprawdził, czy nie przepłacam. Sprawdziłem i okazało się, że przepłacam 800.
To złodzieje!
Myślę, że szczytem tego była reklama e-papierosów, gdzie ziomeczki rozpływały się nad epetami, które wcześniej były w Blok Ekipie wyśmiewane. Pewnie myślicie, że ludzie zwrócili uwagę na spadającą jakość, prawda? Otóż nie. Blok Ekipa, jak wcześniej wspomniałem, jest obiektywnie najpopularniejszą kreskówką Walaszka, no jakby o niej dosłownie pisały mainstreamowe media. Przed Blok Ekipą, bądź co bądź Walaszek był po prostu zwykłym, śmiesznym gościem robiącym śmieszne bajki i filmy i tworzącym braci Figofagot, a to od Blok Ekipy zaczęła się jego kariera mega celebryty. Nie mówię, że wcześniej nie był znany, no ale nie był aż tak znany. Mało tego, powiem wam, że dawniej Walaszek nie był tak lubiany. I jak się pokopie, to można zobaczyć, że było trochę narzekania na jego humor i styl. Ale co mam przez to na myśli? Do czego ja dążę? Otóż kiedyś Walaszek był taki, powiedzmy, nie dla wszystkich. Filmy z bombą wyświetlano w kinach w limitowanej liczbie, filmy Skurcza były znane raczej w środowisku ludzi interesujących się indie polskim kinem, wiele odcinków kartonów z For Fun TV od Walaszka jest zaginione, bo nikt ich nie nagrywał. No generalnie Walaszek był lubiany, ale no przez specyficznych ludzi. Ale po Blok Ekipie do Walaszka dorwało się to, co najgorsze być może. Normiki. Jaki był skutek? Normiki odkryły Blok Ekipę i zaczęło się. Te nieustanne powtarzanie tekstu, że Walaszek to geniusz, który zrozumiał Polskę, ale oszalał i obnaża jej absurdy. Twierdzenie, że powtarzanie 50 tysięcy razy 5 tekstów z bomby w lupie to szczyt humoru. I najgorsze. Te pierdolone komentarze. Te pierdolone komentarze o 30%. Od czasu absolutnej normicyzacji Walaszka, pod każdym odcinkiem Blok Ekipy, nieważne jakiej jakości, czy słabym, czy dobrym, jedyne komentarze, nieważne jak bardzo słaby jest odcinek, jak bardzo jest zjebany, jak bardzo jest okropny, jak bardzo jest on po prostu spejsonem mówiącym: o ziomeczki, obczajcie nową grę na telefon, no to dosłownie jedyne komentarze to jest kurwa takie coś. No, no, ty panie geniuszu kochany, zrozumiałeś Polskę, jak zawsze filmik na 30%, Jak dla obcego. I takie komentarze są dosłownie wszędzie. Są pisane przez normików i dzieci, które stale nabijają blok ekipie kilka milionów wyświetleń. Nieważne jaka jakość. Jeszcze czasami są te kanały tych dorosłych ludzi, które mówią: o, do piwka filmik, 30%. Jak blok ekipa ma stać się lepsza, jeżeli pod każdym odcinkiem, nieważne jak słabym, jedyne komentarze to te nieustanne powtarzanie tekstu o procentach i dziękowanie Walaszkowi? Ludzie tym fałszywym przeświadczeniem, że Walaszek robi rzeczy celowo źle, okłamują samych siebie i póki ludzie nie pójdą po rozum do głowy, blok ekipa będzie coraz gorsza. Bo i tak nieważne co w niej będzie, ludzie i tak wbiją 1 milion komentarzy otyły panie jak zawsze na 30% jak dla obcego, kto robi dobrze fiu fiu. Swego czasu stwierdziłem nawet, że otyły pan mógłby zrobić dwusekundowy film jak Spacon stawia klocka jako odcinek blok ekipy i ludzie by tak samo pisali i szczerze, nie zdziwiłbym się. Walaszek wpuściłby film jak Spacon sra i co? I komentarze to oczywiście by było 30%, no no, otyły panie, odcineczek jak dla obcego. BTW, Walaszek nigdy nie powiedział nawet tego tekstu, że robi coś na 30%. Ani to nie jest cytat z jakiejś jego kreskówki, nie wiem skąd to się wzięło, ale potem sam Bartek i jego koledzy to podłapali i zaczęli to używać w marketingu albo tekstach piosenek. Ale ja naprawdę nie wiem skąd się wzięło to 30%. Mógłbym przysiąc, że to się wzięło z bomby. Miałem takie wspomnienie, że Bogusław Łęcina mówi: no no, zrobiliśmy na 30%. Coś takiego, nie? Ale taki tekst nie istnieje. Nie wiem skąd to się wzięło. Sam miałem takie wspomnienie, że Łęcina w jednym odcinku to mówi, zrobiliśmy na 30%, a tego nie ma. Ale wiecie co wam powiem? Jest nadzieja. Nowe piosenki braci Figofagot i nowy sezon Egzorcysty to przykład, że Walaszek nadal ma w sobie ten pierwiastek. Nadal jest w stanie robić dobre rzeczy. Ostatni sezon Egzorcysty był genialny. Powrót do fabuły wieloodcinkowej, nawiązania do starych tworów nie na siłę, rozwinięcie postaci, no... Szczerze poczułem się, jakbym znowu oglądał Bombę. A nowe piosenki braci Figofagot nadal są tak samo dobre, zwłaszcza Zakochany Delfin. No. I pamiętajcie, po tym wszystkim co usłyszeliście, ja nadal uważam Bartosza Walaszka za najlepszego polskiego twórcę animacji dla dorosłych. To, że kogoś krytykuję, nie znaczy, że go nie lubię. Jestem fanem Walaszka od już niemal 15 lat. To, że krytykuję jakiś aspekt twórczości danej osoby, nie znaczy, że jej nie lubię. Pamiętajcie o tym. Ja Walaszka bardzo lubię. To nie jest tak jak ten film, gdzie facet twierdził, że przez bombę czuje się niekomfortowo. Nie. Ja faktycznie bardzo lubię Walaszka.
Lubię jego twórczość, uwielbiam jego twórczość szczerze. Uważam go za jednego z najlepszych polskich twórców w ogóle kulturowych. I słuchajcie, ja po prostu uważam, że mam prawo stwierdzić, że hej, coś mi się nie podoba w jakimś aspekcie jego twórczości, prawda? Kulturalnie tłumaczę, co tam jest nie teges itp. Nie robię jakiegoś filmu typu, wiecie, o, witajcie w dzisiejszym odcineczku, dzisiaj zjedziemy, mówię, wielki upadek, drama. No i to było na tyle w tym odcinku, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!